Dzisiaj każdy, kto zatrzyma się, by podziękować Bogu, otrzyma od Niego dobrą nowinę. Napisz Amen, a zyskasz szansę, aby powitać powracającego Pana i otrzymać Boże zbawienie w dniach ostatecznych. To największa i najpiękniejsza wiadomość w naszym życiu. Pan Jezus już powrócił. On wyraził miliony słów prawdy, aby wybawić nas z grzesznego i pełnego cierpienia życia i poprowadzić nas ku przyszłości bez bólu, bez smutku i bez łez, ku wspaniałemu nowemu życiu. Podzielimy się teraz fragmentem słów Bożych. Bóg mówi: w całym wszechświecie wykonuję moje dzieło, a na wschodzie bez końca dobywa się dudnienie piorunów, wstrząsając wszystkimi narodami i wyznaniami. To moje wypowiedzi wprowadziły wszystkich ludzi w teraźniejszość. Sprawiam, że wszyscy ludzie zostają podbici przez moje wypowiedzi, wpadają do tego strumienia i poddają mi się, ponieważ już dawno zabrałem chwałę swoją z całej ziemi i wyłoniłem ją na nowo na wschodzie. Któż nie pragnie ujrzeć mojej chwały? Któż nie oczekuje z niecierpliwością mojego powrotu? Któż nie jest spragniony mojego ponownego pojawienia się? Któż nie usycha z tęsknoty za moją cudownością? Któż nie przyszedłby do światła? Któż nie ujrzałby bogactwa Kanaanu? Któż nie pragnie powrotu Odkupiciela? Któż nie podziwia tego, który posiada wielką moc? Moje wypowiedzi krzewione będą na całej ziemi. Wypowiem i mówić będę jeszcze więcej słów moim wybrańcom, niczym potężne grzmoty wstrząsające górami i rzekami. Wypowiadam moje słowa do całego wszechświata i do ludzkości. Stąd też słowa pochodzące z moich ust stały się skarbem człowieka i wszyscy ludzie je sobie cenią. Błyskawica jaśnieje ze wschodu aż po zachód. Słowa moje są takie, że człowiek nie chce się z nimi rozstać. Są także D L A, niego nieprzeniknione, przez co tym bardziej wywołują w nim radość. Niczym nowonarodzone niemowlęta, wszyscy ludzie czują się szczęśliwi i radośni i świętują moje przyjście. Za pomocą moich wypowiedzi sprowadzę wszystkich ludzi przed moje oblicze. Prosimy, napisz amen i przekaż tę wiadomość dalej, aby i twoi przyjaciele usłyszeli głos Boga. Istnieje szansa, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku powitać powracającego Pana Jezusa.